Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, z tej strony vladzio. I to jest już piąty odcinek z Five Nights at Freddy's 2. Tak. Już tej nocy będzie się z tego co pamiętam już działo. Dawno nie grałem. Boże. Dawno już nie grałem w drugą część. Już nie wiem, od kiedy ostatni razem nagrałem, to nie grałem w FNAFa, co najwyżej w część trzecią. I raz nawet tam parę razy wszedłem na część pierwszą. To jest... też mnie tak to zdziwiło. Dobra, nic nie mówię.
Hello, hello. Hey, good job, night five. Hey, keep a close eye on things tonight, okay? From what I understand, the building is on lockdown. No one is allowed in or out, especially concerning any previous employees. When we get it all sorted out, we may move you to the day shift. A position just became available. We don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it. We're going to try to contact the original restaurant owner. I think the name of the place was Fredbear's Family Diner or something like that. It was closed for years, though. I doubt we'll be able to track anybody down. So just get through one more night. Hang in there. Good night.
Ja. Słyszałem Foxy'ego na tym. Na głowie. No, już nie. Już nie. Escape! Cicho bądź! Zapomniałem dać na tego, na niedostępny. Znowu. Chociaż ja ostatnim razem jak nie nagrywałem, było okej, nikt nie pisał, ale teraz... Kurde. Zabiję tego, kto mi pisze teraz. Mangle. Zdążyłem. Dobra, zdążyłem. Ciszę w ogóle. W ogóle... No, musiało teraz. Ta muzyka, co jest w tle. Oczywiście nie ta, co jest aktualnie, tylko ta standardowa, co na przykład na początku nocy jest. Ona jest straszna. To już jest creepy. A się tak będziesz siedział i grał, no to... To już jest straszniejsze. Dobra. Dobra. Ale lagi, nie wiem czemu. O, Chica.
Nie wiem, czy mnie tak ścina. Dobra. Mango sobie poszła. Aha, dobra, to już oszczędzamy baterię. Dobra. No. No wreszcie. Trochę długo. Baniej. Mam takie dziwne uczucie, że chyba mnie za słabo słychać. Jak tak, to sorry. <laughs> Nie będzie mi się chciało już nagrywać to drugi raz. Ja, za dużo roboty by było z tym wszystkim. Cieka. Piątej nocy był już Golden Freddy, czy nie? Bo nie, dopiero szósta jest. Ale dobra, nagram szóstą. Ile będzie mi się chciało. A, bo jest strasznie już piątej nocy. Całkiem aktywny zauważyłem. Dawno nie przechodziłem to. Już chyba trzeci raz podchodzi. No, czwartą nocy. Mangle. No, dziękuję bardzo. Tak. Jukebox. Boże. Music box. Na poprawę nastroju. <laughs> Foxy. Chica. Dobra. Pepe. Nie lubię, jak oni ściągają maski. To już jest chamskie trochę. No nie ścinaj. O nie. O nie. Szybko, dobra. Dobra. Nie jest dobrze. Nie. Bateria woda.
To. I... No. Bitch, please. Kurde. Bro, nie ścinaj proszę cię. Nie wiem, co się dzieje dzisiaj. Coś mi w ogóle komputer <clears throat> lekko jakby odmawia posłuszeństwa. Chcę włączyć WOTA? Nie włącza się. Włączam War Thundera? Dupa też się nie włącza, nie wiem, o co chodzi. Coś się zdupiło. Nie wiem. Pa, pa, pa. Jej. Ja. <clears throat> Cutscenka. A, no tak, rzeczywiście, cutscenki nie ma. <laughs> Tylko koniec gry. Jerry Fitzgerald, tak, koniec gry. 100 dolców, 50 centów. Whee! Rok 87, czyli The Bite of 87, ugryzienie przez jakiegoś tam animatronika, prawdopodobnie Foxy'ego, nie wiadomo którego. Dobra, nieważne, to co? Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Najprawdopodobniej to będzie oto ta noc. I być może nagram to. Ja. Muszę się pochwalić. <laughs> Muszę. Tak. Wszędzie gwiazdeczki. Dobra, to co? Komentujcie, subskrybujcie, łapki dawajcie. Jak coś się nie podobało, piszcie w komentarzach. Za mało mówię. Piszcie w komentarzach. Jak coś, nie wiem, poprawić mam, piszcie w komentarzach. Więc co, ja się z wami żegnam. Cześć!